Witam kochani serdecznie, tutaj Tao w kuchni i chciałem Was serdecznie zaprosić na warsztaty gotowania według pięciu przemian, metodą pięciu przemian. Jest to system z tradycyjnej dietetyki chińskiej, który po prostu w doskonały sposób pomoże nam harmonizować nasze jedzenie. Będziemy gotować prosto, smacznie i zdrowo. Będzie to kuchnia wegetariańska, będziemy się uczyć o przemianach, tak? Będziemy się uczyć o żywiołach, o cyklach natury i o tym, w jaki sposób zharmonizować właśnie naszą kuchnię z tymi cyklami. Jest to doskonała zabawa, wymaga od nas także praktykowania obecności, taki trochę mindfulness od kuchni, więc jest to połączenie trochę z medytacją, taką już dynamiczną, w ruchu, w działaniu, więc myślę, że dodatkowy plus. A poza tym wychodzi z tego całkiem naprawdę dobre jedzenie, więc warsztat będzie online, co jest wygodne dla nas z tego powodu, że będziemy pracować z naszej własnej kuchni, mając w otoczeniu wszystkie nasze ulubione kuchenne przyrządy, mając naszą energię wokół i cóż, no, będziemy po prostu podróżnikami po kulinarnym wszechświecie.